No i słuchajcie, mamy to. Mamy świetną bazę do pulera. Świetna baza, żeby osiągnąć trochę mocy. Tutaj dostałem plombę. Plombę, nie wiem po co ta plomba. Chyba na gwarancję rozruchową. No silnik oczywiście kupiony ze złomowiska. To już wam nie muszę mówić. Ale zajebista baza na pół tysiąca koni. Ja pierdykam. Ale się będzie działo. V8 Perkins. Pompa rzędowa. Zobaczymy. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Skrzynię to się wyrzuci. Sprzęgło i będzie, może te sprzęgło zostawimy. Fajnie, że jest skrzynia, to może pokombinujemy z wałkiem sprzęgłowym. Kurczę, możliwości dużo. Tutaj kolektor przerdzewiały, mam nadzieję, że tutaj się żadna woda nie dostała. To mnie trochę tak martwiło. Ale będzie dłubać, wykręcę ten kolektor i się pospawa. Nadda się. Kurwa, zajebista sprawa. Nie mogę się doczekać, jak go odpalę, uruchomię.